Dajcie nam znać w komentarzach, my już sobie uruchamiamy i Facebooka, i Instagrama. A dzisiaj do Was przychodzimy z tematem e, pomajówkowym, czyli przytyłam w majówkę i co teraz zrobić. I dzisiaj pogadamy sobie przede wszystkim o tym, jak mieć podejście do diety e, zdroworozsądkowe, e, jak e, też te takie ewentualnie nadmierne kilogramy po majówce e, zrzucić, albo w ogóle czy one są, czy to są, tak, czy to są w ogóle nadmierne kilogramy, czy może coś innego.
Czy one są prawdziwe?
Em, I ogólnie porozmawiamy sobie i o naszej majówce, i o Waszej majówce. Także powoli zaczynamy. Ja sobie tylko jeszcze włączę na Facebooku live'a i, i lecimy z tematem. Jak tam, Dominika, już są jakieś osoby?
Dajcie, tak, ja już widzę właśnie na Instagramie. Napiszcie mi proszę y, w komentarzach, czy wszystko dobrze widać i słychać.
O, bo ja, mi się jeszcze nie pojawiło na Facebooku, ale dobra. Dobra, mam nadzieję, że wszystko jest git. Um, dobra, tak, zaczynamy um, od tematu okołomajówkowego, czyli e, przytyłam w majówkę i co teraz?
Tak.
Pierwsze pytanie do Was. Słuchajcie, e, mamy w sumie taki okres świeży po majówce. Powiedzcie nam, jak, jak Wy spędziłyście swoją majówkę? Czy było aktywnie, e, czy było zdrowo, czy jakby, czy było bardziej grillowo? A jeśli to był grill, to, no to co było na tym grillu? E, a może któraś z Was była na jakimś fajnym wyjeździe za granicą i chce się pochwalić e, fajnymi zdjęciami, także też czekamy. A może ktoś na przykład majówkę gotował nasze posiłki z Respo e, i porobił jakieś fajne zdjęcia na świeżym powietrzu, też wysyłajcie nam zdjęcia w komentarzach. E, I ogólnie piszcie, w jaki sposób spędziłyście majówkę. Nawet jeśli było aktywnie, no to jaka to była aktywność? Czy to były na przykład rolki, e, a może rower, a może na przykład kajaki, które pewnie już e, mogły się fajnie sprawdzić na majówkę, bo była fajna pogoda. A my też powiem Wam na początek, jak my spędziłyśmy naszą majówkę i czy była ona e, zdrowa pod kątem żywnościowym, czy może niekoniecznie. Jak tam, Dominika?
I w ogóle dajcie, w ogóle dajcie też znać, czy spędziliście majówkę wyjazdowo, czy w mieście, bo na przykład już y, nawiązując do Twojego pytania, ja na przykład y, spędziłam majówkę y, w mieście, byłam w domu, tam rzeczywiście udało mi się jednak wdrożyć trochę tej aktywności fizycznej, była prześliczna pogoda, więc y, też byłam na, na spacerach, spotkaliła, spotkałam się też ze znajomymi, wszyscy poszliśmy wspólnie na dłuższy spacer, więc było rzeczywiście aktywnie.
<laughs>
Udało mi się też grillować, ale grillowałam w domu. Rzeczywiście był taki grill z patelni, natomiast był bardzo smaczny.
Mhm.
Robiliśmy też burgery, robiliśmy kiełbaski, więc pycha. A u Ciebie?
Super. A w jakim mieście byłaś? <laughs>
W Warszawie.
Okej, czyli też było grillowo, tak?
Ale właśnie było grillowo, tylko że tak jak mówię, robiliśmy tego grilla w mieszkaniu, bo nie można, nie można generalnie chyba z tego...
A, okej. Tak trochę na nielegalu.
Nie, właśnie w mieszkaniu można na patelni robić w cudzysłowie grilla.
A, okej, dobrze.
Nie, nie można, nie można z tego co wiem grillować na y, balkonach. Tak mi się wydaje, że nie można.
Tak.
Więc y, my generalnie nie mam też grilla w domu, tylko że tak jak my grillowaliśmy w mieszkaniu, na patelni, ale wszystko, wszystko wyszło pyszne, robiliśmy burgery y, i robiliśmy właśnie kiełbaski. Były też y, roślinne opcje, takie wegańskie kiełbaski, bo tutaj nie, nie wszyscy tutaj z moich znajomych też jedzą mięso, więc każdy znalazł coś dla siebie, więc bardzo fajnie.
A to jest też fajne, to jak pewnie kojarzycie Dominika razem z Julką, em, robią na, dla nas takie zakupowe, mm, zakupowe relacje.
Tak.
E, I właśnie w jednej z relacji, w sumie to było dwa tygodnie temu albo tydzień temu, e, pokazywało nam fajne zamienniki, e, zdrowsze zamienniki, zdrowsze produkty na grilla.
Mhm.
I tam właśnie pojawiały się takie wegańskie zamienniki, prawda?
Tak, w ogóle rzeczywiście jak już e, o tym mówimy, to e, w Lidlu można znaleźć bardzo fajne, nie tylko w Lidlu, ale akurat robiłyśmy relacje z Lidla, bardzo fajne produkty dobrej kalorii, z bardzo fajnym składem, właśnie takie e, roślinne zamienniki. One są i wegańskie, a niektóre są wegetariańskie. Ale jeżeli macie ochotę zjeść na grillu coś mięsnego, produkt mięsny, to tak samo możecie zjeść produkt mięsny.
Mhm.
Nie, mięsny. Nie mówimy, że tylko roślinne zamienniki mięsa są zdrowe, a mięso jest niezdrowe, tylko warto po prostu wybrać ten zdrowszy produkt, zdrowszą opcję, że tak jak my zawsze z Julką e, mówimy na koniec, że pamiętajcie, żeby czytać składy, bo można po prostu wybrać bardzo zdrowy produkt z mniejszą zawartością soli, z wyższą zawartością mięsa, bez zbędnych dodatków i wtedy taki produkt mięsny jest tak naprawdę świetnym elementem posiłku. Jak tylko dodamy jakieś świeże warzywa, zrobimy jakiś zdrowy, pyszny sosik na przykład do, do sałatki.
Mhm.
E, teraz właśnie na sezonie grillowym to ja bardzo lubię pieczone ziemniaki. Jako dziecko pamiętam, piekliśmy zawsze yy, z dziadkiem ziemniaki z ogniska po prostu, w takiej folii aluminiowej, no smak dzieciństwa po prostu pycha. Jestem ciekawa, czy wy też tak piekliście, to możecie yy, dać znać w komentarzach, czy też znacie takie smaki.
Tak, jeśli grillowaliście na majówkę, ale też planujecie grillować, e, w kolejnych, kolejnych dniach, tygodniach, to dajcie nas, nam znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione potrawy na grilla, co najczęściej właśnie się pojawia na takich, e, rusztach grillowych, ale też jakie są fajne dodatki, bo to, że mamy też sezon właśnie grillowy, ale mamy też fajny sezon na, em, na świeże warzywa i owoce, takie stricte już sezonowe, takie wiosenno-letnie, bo pojawiają nam się już szparagi, e, też młode właśnie ziemniaki, em, ale też przede wszystkim, e, nasze ukochane truskawki, niedługo też borówki i maliny.
Mhm.
Więc to też jest bardzo fajna opcja, żeby takie już w sumie przekąski owocowe dodać no w sumie do posiłku, ale też podczas takiej imprezy. Myślę, że gdyby ktoś postawił taką miskę świeżych truskawek na imprezie, czy właśnie na grillu, to na pewno by cała poszła, bo prawie każdy Polak jest, jest fanem truskawek, a trzeba z nich korzystać, póki, póki właśnie jest sezon.
To prawda. Poza tym tak naprawdę zależy też, co postawimy na tym stole, tak jak wspomniałaś, że jeżeli postawimy na stole dla znajomych mnóstwo ciast, ciasteczek, jakichś czekoladek, to wiadomo, że będziemy po to sięgać. A jeżeli przygotujemy zdrowe przekąski, jakieś własne wersje zdrowszych ciasteczek albo babeczek, muffinek, jakieś ciasto z truskawkami i albo właśnie same owoce, to automatycznie wszyscy będą po to sięgać.
Dokładnie tak. A czy mamy jakieś komentarze? Czy ktoś tam już skomentował? Bo ja, ja próbuję się połączyć na Facebook, ale mam jakiś mały y, przestój i coś mi się nie, nie włącza, ale nie widzę Waszych komentarzy, ale teraz spróbuję tu wszystko, e, wszystko nadrobić.
Mm. Ja już patrzę. I tutaj właśnie jedna osoba napisała, że mięso smakuje lepiej. I właśnie może smakować dla kogoś lepiej, tak jak już wspomniałyśmy, że e, nie musicie wybierać tylko produktów roślinnych, też można jeść mięso. E, ja też bardzo lubię, sama bardzo lubię e, produkty mięsne.
Tak, też mięso można na spokojnie w dobry sposób zbilansować w takim posiłku, nawet jak mówiłaś o burgerach, prawda? No to y, czy burgery mogą być zdrowe? No oczywiście, że mogą być zdrowe. Dodajemy fajne pieczywo, y, bułkę, nawet nie wiem, grahamkę czy pełnoziarnistą bułkę, do tego jakby czy sałatkę, czy ogólnie w burgerze e, mogą być warzywa, fajne domowe sosy, e, bo domowe sosy też są lepsze pod tym kątem, że mają po prostu e, mniej kalorii, wiemy też, jaki mają skład. Na przykład taki sos, zamiana sosu majonez- majonezowego na sos jogurtowy, co też ostatnio było w naszych postach na, na social mediach. Właśnie takie fajne zamienniki na typowe takie produkty z grilla. To jest bardzo fajny zamiennik, bo smakuje naprawdę dobrze, jak się go fajnie przyprawi, czy ziołami, czy na przykład czosnkiem.
Mm.
A, a też jest zdrowszy i, i ma mniej kalorii, więc automatycznie ten burger też będzie miał mniej kalorii i niekoniecznie to musi być taki typowy, wiecie, fast food, pełny tłuszczu, pełny, pełny gdzieś tam niepotrzebnych kalorii, a fajny, zbilansowany posiłek.
Ja w ogóle bardzo lubię takie domowe sosy, jak na przykład ten sos czosnkowy. Jak ja czasami czytam składy gotowych sosów e, czosnkowych w sklepie, to aż się za głowę można złapać, co tam po prostu producenci dodają. I tak naprawdę smaczniejszy jest też taki domowy sos. Jeżeli ktoś lubi ten smak majonezu, to może połączyć odrobinę majonezu na przykład z jogurtem. Wtedy ten e, sos będzie mniej kaloryczny. Dodajemy świeży czosnek, dodajemy na przykład świeży koperek, jeżeli ktoś lubi. I jest tak naprawdę o wiele smaczniejszy sos niż taki gotowy z tubki, przynajmniej moim zdaniem, bo mi rzeczywiście takie gotowe sosy no nie za bardzo smakują.
No ja w końcu znalazłam live'a yy, i już widzę, że jesteście trochę, jesteśmy trochę na innym koncie teraz, yy, ale, yy, ale fajnie, że komentujecie i fajnie już, już Was widzę, widzę, widzę Wasze komentarze. Yy, jakby już czytamy, co się, co się tutaj dzieje, kto nam napisał. Widzę, że Asia spędziła aktywną majówkę, yy, góry i przedreptane ponad piętnaście kilometrów, bardzo fajnie.
Bardzo aktywnie. A tutaj też napisała z, z kolei właśnie znowu Asia, e, że były ziemniaczki z serkiem i ze szczypiorkiem, czyli tak jak chyba też e, Ty miałaś w dzieciństwie.
Tak, ja, ja, ja <laughs> bardzo lubię.
Także, także bardzo fajnie. E, Patrycja z kolei e, lubi nasz, na grillu e, szaszłyki drobiowo-warzywne i do tego surówka z młodej kapusty. No w sumie to, to prawda, jakby młoda kapusta, fajny jest na nią właśnie teraz sezon. E, warto z tego korzystać, bo jednak ten smak jest, e, jest znacznie inny niż gdzieś tam tych takich, tak, warzyw.
Jest niepowtarzalny po prostu. Młoda kapustka to młoda kapustka po prostu.
Dokładnie tak. Super.
Tutaj widzę, że Ewcia pisze, że spędziła aktywnie, ćwiczyła w domu, zjadła dwie kiełbaski i kaszankę. Też bardzo lubię kaszankę.
Ekstra. I jeszcze mam komentarz od e, Mireli. E, aktywnie zawody biegowe. Ja pamiętam, e, ja znaczy wiem, że Mirela jest naszą podopieczną e, u, u Janka i razem z Respo już przeszła naprawdę nieziemską przemianę. E, I bardzo dobrze, bardzo dobrze Ci cały czas idzie, więc oby tak dalej. Fajnie, że jakby dbasz o aktywny wypoczynek. Ekstra.
Tutaj widzę, że Litka y, pisze, że majówka minęła niezdrowo i leniwie. Ale to o tym powiemy później, e, a propos tego, co zrobić, jak właśnie ta majówka e, przeszła niezdrowo i leniwie.
Tak, to jeszcze ja może tak o, pokrótce o mojej e, majówce. Ja właśnie miałam taką ma- majówkę, powiem Wam szczerze, że właśnie trochę e, też taką bardziej lightową, e, bo, bo byłam w sumie u, u znajomych poza miastem, więc e, byliśmy w Poznaniu i tak naprawdę też korzystaliśmy bardziej z, e, z takich kulinariów e, poznańskich, czyli chodziliśmy trochę po knajpach, żeby, żeby też trochę tak właśnie kulinarnie pozwiedzać.
A co jadłaś dobrego z kuchni poznańskiej?
No to, to nie była taka typowa kuchnia poznań, poznańska, bo, bo raz byliśmy w, w knajpie e, tajskiej, e, bardzo fajnej, naprawdę bardzo fajnej knajpie tajskiej. E, i jadłam na taką fajną sałatkę z, z kalafiora e, jako przystawkę, a potem na, na danie główne zielone curry z, z tofu. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Takie całkiem inne curry niż zazwyczaj gdzieś tam e, jemy nawet my, jak chodzimy razem gdzieś na, na kolację, e, takie już po, pozafirmowe, ale bardzo fajne, bardzo fajne jedzenie. A też jadłam właśnie w, w wegańskiej knajpie jedno danie innego dnia e, w Falli, która właśnie jest w sumie w wielu teraz miastach, e, a ma bardzo teraz ciekawe menu sezonowe. Naprawdę wa- warto skorzystać, bo są fajne nowe smaki. E, więc tak trochę miałam e, bardziej taką podróż kulinarną, ale też aktywną, bo bardzo dużo chodziliśmy. Właśnie przez to, że miasto zwiedzaliśmy pieszo, to udało nam się, udawało nam się w ciągu dnia wykonać tak około dwudziestu tysięcy kroków.
No to dużo, to robi wrażenie.
E, tak, i to tak idealnie połączyło się z tymi posiłkami w restauracjach, także jakby po, e, gdzieś tam przez tę majówkę, mimo że jadłam trochę więcej niż zwykle, też trochę to było inne